Nie no, rozbawił nas komentarz, że tam skąd ktoś tam wraca, to ja tam idę. To ja ci powiem tak, ostatnia rzecz, jaką chcę powiedzieć komuś, kto komentuje mi filmy i to komuś, komu nie powinienem w ogóle odpowiadać. Marusia, odpowiadać mu czy nie? Eee, ty mordo. Ona jest zniesmaczona, zniechęcona. Wręcz omija szerokim łukiem, bo to jest mądry kotek. A ja jeszcze poddaję się emocjom i odpowiadam takim wynalazkom jak ty. Ja idę tam, skąd ty wracasz, tak? <laughs> Dobra, ale to, co ja pokazuję, to są czyny i to widać gołym okiem, a to, co ty mówisz, to są tylko słowa. Więc po pierwsze, ja nie chcę iść tam, skąd ty wracasz, bo dla mnie to jest czarna dupa, odległość, której nawet nie chciałoby mi się pokonywać, bo to i tak później musiałbym się wracać, bo ten świat nie jest dla mnie pewnie ten, który ty przedstawiasz, który jest fikcją zresztą na pewno, tak jak te, to twoje istnienie, czyli fake konto, nie widać cię, nie słychać i tak zostanie do końca życia. Nie widać cię, nie słychać cię i nikt, nikt cię nie zna, nikt nie wie, kim jesteś. I zostaniesz anonimowy do końca swoich dni, czyli aż do śmierci. Będziesz żył długo, tak, aż do końca swoich dni. Będziesz żył aż do śmierci w ciszy, w ciszy i spokoju, tak jak tutaj. I będziesz sprowadzał się do poziomu kogo? Kto komentuje w taki sposób moje filmy? Kto? Ktoś, kogo bardzo boli serduszko, kogo bardzo, kogo bardzo zraniłem tym, że się podniosłem z poziomu, który nie, dla niektórych byłby nie do przeskoczenia, żeby, żeby zrobić jakikolwiek krok w dobrym kierunku. W, zaawansowanie moje w balach było tak mocne, że niektórzy umierali po imprezach. Wręcz, wręcz, wręcz jechali, zjeżdżali na bazę karetką, można tak powiedzieć. Także, no, także nie chcę mi się nawet odpowiadać. Jedyne, co ci mogę powiedzieć, to popatrz, to nie ja oglądam internet i to nie ja piszę komukolwiek komentarze. Ja po prostu sobie nagrywam dla... Mam taki flow, tak, taki mam kaprys i, i robię to z przyjemnością, że dzielę się z tymi ludźmi, którzy są ze mną od, od lat już, bo to trwa jakiś czas. Trzy, cztery, nie wiem, czy ten czas zaiwania e, jak szalony. Czas leci jak szalony, więc ja sobie nagrywam tutaj cały czas dla was, to robię tak, a między innymi też hejci, hejci włączają i hejci wyrażają swoje niezadowolenie i to widać, jak bardzo zranione jest wasze serce i jak bardzo yy, zranione jest wasze ego i jak bardzo byście chcieli być w innym miejscu niż jesteście, no ale jesteście tam i piszecie mi te komentarze, więc ja się pogodziłem z tym. Ja nie chcę iść tam, gdzie ty już byłeś, bo dla mnie to jest czarna dupa, kukuła, czarna, bez, nie widać nic, żadnego światełka w tunelu, czarna sraka, trzy metry pod ziemią. To jest twój poziom i dlatego siedzisz tam i piszesz te komentarze i mówisz mi, że ja wynajmuję mieszkanie, wynajmuję samochody, wynajmuję to, wynajmuję tamto. No i dobrze, ale ja nie mam żadnego dowodu. Wręcz przeciwnie, konta minusowe, żyję na marginesie. Mnie nie ma w żadnym systemie bankowym, we wszystkich bankach jestem na kontach minusowych. Więc zobacz, jak ja żyję. To jest sztuka.
To jest sztuka, której ty nie osiągniesz nigdy w życiu, nawet połowy tego poziomu, który ja już osiągnąłem, a dalej idę w, do, w tym kierunku, który obrałem już wcześniej, bo takie są moje aspiracje, żeby nic nie robić. Spełniły się moje marzenia z dziecięcych lat, żeby leżeć, nic nie robić. Ja mogę sobie na to pozwolić, a ty? Nie, musisz pisać komentarze. <laughs> Jeszcze mówisz mi, że Xen to wałek i że ci wszyscy ludzie, którzy wrzucili, włożyli swoje pięć groszy w ten projekt, czyli są jakby inwestorami, bo wrzucają w to kapitał i kupują krypto o nazwie Xen, że to naiwniacy, tak? No to zobaczymy za trzy lata. Naiwniaku ty. I zobaczysz, powiesz tym ludziom, którzy kupili dzisiaj Xen, czy tam pół, trzy miesiące temu jak wchodził, czy dalej kupują, dokupują, bo jest tendencja, ten, ten trend spadkowy cały czas trwa. I to powiesz im to za trzy lata, ty geniuszu. <laughs> Geniusz od Jerego, Jesse, Jesse'ego, znanego restauratora. Jesteście siebie warci i kończycie tylko w jeden sposób. W gliniance, gdzieś pod Esteponą, yy, sadząc krzaki yy, yy, Marianny. Na nic więcej was nie stać i piszecie tutaj komentarze, wylewając swoje żale. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Ja dzisiaj byłem u świętego Karola porozmawiać, właśnie byłem na słówku Karolka i uważam, że trzeba miłować wszystkich, kochać wszystkich, nawet wrogów i życzyć im dobrze. Nie można życzyć źle nikomu. Tak? Mm. Nie wypada. Trzeba być szczęśliwym człowiekiem po prostu. Gdzie jest gruby? A jest, Julek tam leży. Chodź, Julunku.